Cześć! Dzisiaj w trochę luźniejszej atmosferze chciałbym Ci opowiedzieć o pięciu różnicach, które mówią o tym, dlaczego flipowanie na działkach jest lepsze od flipowania na mieszkaniach z rynku pierwotnego bądź wtórnego.
Pierwszą.
I według mnie najważniejszą w zasadzie rzeczą jest kapitał. Ponieważ zwróć uwagę na to, że jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, oczywiście jeżeli chcemy kupować działki, tak, przygotowywać je i później je odsprzedawać dalej, no to, no to musimy mieć te pieniądze na, ten, na zakup, tak? Ale jeżeli chodzi o formę, w której ja to robię, tak, to tak naprawdę nie potrzebujesz żadnej gotówki. A teraz zwróć uwagę na to, że zaczynając flipowanie na rynku pierwotnym bądź rynku wtórnym, jeżeli chodzi o mieszkania, musisz przede wszystkim dysponować kapitałem. Przede wszystkim kapitałem na, na początku mówię w najgorszym wypadku, na to, aby mieć na wkład własny do swojego własnego kredytu. Dodatkowo musisz mieć zdolność kredytową, żeby taki kapitał móc później od tego banku uzyskać, co już tak naprawdę jest rzeczą, no można powiedzieć, nie do końca bezpieczną, bo nie daj Boże, gdyby coś się stało, no to jesteś uwięziony kredytem. Fakt, jest nieruchomość, ale no wiadomo jak to jest, tak? Więc oprócz tego, że jest to niebezpieczeństwo, to tak naprawdę duży stres. A jeżeli chodzi o, o, o rynki pierwotne, tak, no to jest ta metoda, że wpłaca się ten zadatek i później szuka się kupca. Z, z reguły jest to dziesięć procent, no ale mimo wszystko te dziesięć procent trzeba mieć. Jeżeli chodzi o flipowanie na nieruchomościach gruntowych, ja pokazuję, jak robić to, aby nie używać ani jednej złotówki. Ja swojego pierwszego flipa zrobiłem z kapitałem przysłowiowej właśnie tej złotówki i zarabiając na nim od razu czternaście tysięcy złotych. Mało, dużo, działka miała tylko dziesięć arów, więc uważam, że jest to spory zarobek jak na, jak na tak mały areał, ale da się to robić bez kapitału i ja Cię na pewno tego nauczę. Czas, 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 jeszcze raz czas. Czas goni nas, jak to mówią. Ale słuchajcie, mogłoby się wydawać, że jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, no to ten czas jest dużo dłuższy, jeżeli chodzi o kwestię samego przeprowadzenia, bo, bo czasami jest tak, że mamy sytuację, gdzie musimy dokonać podziału działki, mamy sytuację, gdzie musimy zrobić ten podział na podstawie warunków zabudowy, tak? No i to trwa, bo to są rzeczy administracyjne, no, których z reguły nie da się przyspieszyć, a jak się już da, to no bardzo krótki okres. Ale wracając tutaj znowu do pierwszego punktu, czyli do kapitału. Zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę, mimo tego, że proces inwestycyjny na flipowaniu na gruntach trwa dużo dłużej, to takich flipów możecie zrobić więcej. Możecie zrobić jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć w ciągu roku, siedem, nawet do dziesięciu. Ja w tym momencie już robię około jednego flipa, dwóch miesięcznie, tak? Oczywiście to mi się wszystko zazębia. A teraz zwróćcie uwagę, mimo tego, że flip na mieszkaniu trwa krócej, z reguły tam do sześciu miesięcy, chociaż no to jest taka, jak to się mówi, bardzo szybka granica, jeżeli chodzi o, o, o te flipy, To tak naprawdę tych flipów nie zrobicie bardzo dużo, bo zwróćcie uwagę na to, że nie jesteście w stanie sobie wziąć czterech mieszkań na kredyt, nie jesteście sobie w stanie znaleźć inwestorów, żeby Wam na te cztery mieszkania pożyczyli, więc tak naprawdę tutaj czas nie jest żadnym wyznacznikiem, bo Wy możecie brać kilkanaście flipów nawet miesięcznie, bo jesteście w stanie to zrobić, tak? Jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe i one będą Wam się po czasie zazębiać. Wiadomo, na początku jest to trudniejsze, tak? No bo trzeba ten czas, jak to się mówi, przetrzymać, ale po czasie, gdy to się zaczyna zazębiać, to cały czas Wam to wpada, a w przypadku nieruchomości z rynku pierwotnego czy z rynku wtórnego, no to niestety musicie mieć te pieniądze, tak? No i nie jesteście w stanie sobie wziąć kilku czy kilkunastu mieszkań naraz, aby je zacząć przygotowywać i później nimi flipować i zarabiać. Tak? Coś, co jest udręką chyba każdego flipera, bo, bo przyznam Wam szczerze, znam ich trochę, czyli ekipy budowlane. To jest kara boska dla wszystkich, którzy, którzy, którzy muszą rozpocząć tak naprawdę z nimi przygodę. Słuchajcie, naprawdę od bardzo, bardzo dawna nie słyszałem, żeby ktokolwiek nie miał jakichkolwiek problemów ze swoimi ekipami budowlanymi, a ktoś, to, ktoś kto mówi, że, że ich nie ma, to tak naprawdę kłamie, bo nie ma złotych ekip budowlanych. I tutaj nie chodzi o to, że, że, że ja te ekipy budowlane po prostu skazuję na to, że one są niekompetentne, tylko po prostu wiem, jak dzisiaj rynek wygląda i wiem, że jest tyle pracy dla nich, że no, próbują zarobić każde pieniądze. Jeżeli chodzi o y, tak naprawdę nieruchomości gruntowe, no to Wy współpracujecie tylko z dwoma osobami. Pierwsza osoba to jest y, architekt, a druga osoba to jest ewentualnie geodeta. I są to osoby, którym się płaci za swoje usługi, są to osoby, które te usługi wykonują w sposób taki, jaki Wy chcecie. Tak? Im zależy na tym, żeby to było fajne, im zależy na tym, żeby to, to miało ręce i nogi, bo to jest po, tak naprawdę dla nich wizytówką. Druga sprawa jest taka, już nawiązując nawet ogólnie do ekip budowlanych i do remontów mieszkań. Zwróćcie uwagę, że Wy jak remontujecie te mieszkania pod flipy, to one mają ładnie wyglądać, tak? Ale mało kosztować te wszystkie remonty. No i wiadomo, ekipy budowlane nie starają się, bo nie chcą, żeby to było ich wizytówką e, i no nie przykładają do tego największego serca, dlatego też mimo wszystko no później wychodzą różnego rodzaju ekscesy. Jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, macie prosty schemat. Macie geodetę, który Wam wydziela działki, macie architekta, któremu mówicie, co ma zrobić e, i co ma dla Was przygotować, żebyście Wy mogli później sprzedać to za dużą kasę. E, Ma Wam wyliczyć taki P U M, jaki, jaki Wam odpowiada i, i, i tak naprawdę jaki się też da, no bo wiadomo, no nie, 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 nie da się tego zrobić tak, że powiecie tyle, no to jest tyle. Oczywiście jest wiele czynników, które mówią o tym, jaki P U M można z danej działki, jak to się mówi, wycisnąć jak cytrynę, tak? No ale głównie o to chodzi. Więc no, reasumując, no jednak mimo wszystko na ekipy budowlane to jest katorga dla każdego, jest to stres, są to sytuacje, gdzie dochodzi do kradzieży, są to sytuacje, gdzie dochodzi do tego, że ekipy budowlane po prostu schodzą z mieszkania. Naprawdę przeróżne sytuacje już słyszałem, że wynoszą worki cementu, czy wapna, czy różnego rodzaju innych rzeczy, farby i tak dalej, wszystko ginie i są to koszty, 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 jeszcze raz koszty, nerwy, stres, który tak naprawdę jest niepotrzebny i, i można się obejść tak naprawdę bez tego, nie? Dostępność, czyli Tak naprawdę mówią, śpieszcie się sprzedawać grunty, bo już ich nie produkują. Ale to stwierdzenie ma, ma dwa, ma, ma, jak to się mówi, drugie dno, bo zwróćcie uwagę na to, że jak dzisiaj ludzie mają na przykład działkę hektarową, no to są w stanie z nich, z nich zrobić kilka działek, czyli tak naprawdę Wy już jesteście w stanie wyprodukować z jednej działki kilka następnych działek, co, co pozwala Wam yy, no później te działki sprzedawać za większe pieniądze, tak? A idąc tak naprawdę do flipów na tych nieruchomościach z rynku no, wtórnego, no bo umówmy się, na rynku wtórnym tak naprawdę są największe pieniądze, gdzie, gdzie kupujemy te mieszkania w tak, w tak zwanych no, tych wielkich płytach i no, te mieszkania się kończą. Ludzie coraz bardziej już rozumieją to, jak wygląda sytuacja na tym rynku. Zbyt dużo na rynku jest fliperów, którzy no, czasami w sposób, no, można powiedzieć, ja to nazywam sprytny, tak, pozyskują te nieruchomości. No ale tych nieruchomości jest coraz mniej. Jesteśmy też narodem starzejącym się, to fakt, ale ci, te osoby, które są no, już coraz starsze, są też tak naprawdę coraz bardziej kumate, bo, bo coraz więcej osób do nich dociera, coraz więcej osób chce od nich kupić te nieruchomości. No i, i, i robi się tutaj, zaczyna się robić problem, tak? Jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, no to wiadomo, jeżeli chodzi o rynek taki centralny miast, no to te, te nieruchomości faktycznie się kończą, no bo więksi deweloperzy może już pozajmowali sobie miejsca na tym rynku, ale proszę zwrócić uwagę na to, że miasta cały czas się poszerzają, cały czas wchłaniają mniejsze miejscowości, cały czas to wszystko się sprowadza do tego, że na obrzeżach miasta robią się tak zwane sypialnie mieszkaniowe, gdzie, gdzie, gdzie deweloperzy potrzebują mieć swoje, swoje grunty pod swoje inwestycje. Więc tak naprawdę dostępność gruntów jest dużo, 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 dużo większa niż dostępność mieszkań, ale pod flipy. No bo wiadomo, <clears throat> samych mieszkań z rynku pierwotnego jest bardzo dużo. I tutaj flipowanie na rynku pierwotnym wydaje mi się, że ma większy sens, tak, niż nawet flipowanie na rynku wtórnym, aczkolwiek flipowanie na rynku wtórnym jest na pewno dużo bardziej dochodowe. <clears throat> No bo no sami wiecie, no, jesteście w stanie kupić coś no, naprawdę w opłakanym stanie, wyremontować to za bardzo małe pieniądze i sprzedać to za bardzo duże pieniądze, no bo ludzie dzisiaj lubią wygodę, lubią wejść do czegoś, co jest ładne, co pachnie, co jest odświeżone e, i są w stanie za to zapłacić, bo nie muszą po prostu tracić czasu na to, żeby oni to robili. No ale mówię, mieszkania się te kończą, jest ich coraz mniej, jest coraz y, trudniej je pozyskać, a przede wszystkim jest coraz większa konkurencja, jeżeli chodzi o te e, nieruchomości z rynku e, wtórnego. A jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, naprawdę na tym, na tym rynku nie brakuje miejsca. Jesteśmy, każdy w stanie, każdy jest w stanie zarobić nawet na jednej, dwóch, trzech działce rocznie i to naprawdę bardzo fajne pieniądze. Nakład pracy, który musisz włożyć w to, aby flip na rynku wtórnym albo na rynku pierwotnym doszedł do skutku.
Czyli odbieranie telefonów, godziny, na, na, godziny spędzone na tym, aby ocenić każdą ofertę od ekipy budowlanej, tak? Chodzenie do sklepów meblowych, no naprawdę masa, masa, masa rzeczy. Teraz zwróć uwagę, jak to wygląda na rynku nieruchomości właśnie gruntowych. Przede wszystkim pierwszą rzeczą, która jest, no to znajdujesz działkę, tak? Oceniasz, czy ta działka Cię interesuje, czy Cię nie interesuje. Druga rzecz, to tak naprawdę próbujesz sobie zwizualizować tą działkę, czyli robisz to razem ze swoim architektem. Trzecia rzecz, która jest albo potrzebna, albo nie jest potrzebna, tak? To jest przeprowadzenie podziału geodezyjnego. Tyle. Pójść do notariusza, umówić yy, akt notarialny i zakończyć transakcję i wziąć za to pieniądze. Zobacz, jak wielka różnica. Mniej stresu, mniej łażenia, mniej y, tak naprawdę y, zawracania sobie głowy no, przysłowiowo pierdołami, tak? Tylko czysty, prosty schemat, cały czas powtarzający się. A w przypadku nierucho- y, flipów na nieruchomościach właśnie na rynku wtórnym albo na rynku pierwotnym, zobacz, ile możesz mieć pomyłek, zobacz, ile możesz mieć niedociągnięć. Może być nagle się okazać, że trzeba na danym mieszkaniu wymienić całą instalację elektryczną, bo, bo jest stara i tak dalej. Naprawdę może wyskakiwać dużo niuansów. Fakt, w nieruchomościach gruntowych też takie niuanse wyskakują, ale jesteś w stanie sprawdzić zaraz na samym początku, mając tylko i wyłącznie dostęp do numerów księgi wieczystej, w której tak naprawdę jest wszystko. Także tak to reasumując wszystkie za i przeciw, jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe i nieruchomości z rynku pierwotnego i rynku wtórnego, tak naprawdę nieruchomości gruntowe są dużo, dużo prostsze, dużo, dużo szybsze i można uzyskać dużo większy dochód z danej inwestycji, ponieważ średnia, jeżeli chodzi o nieruchomości z rynku pierwotnego i z wtórnego, to jest około trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście znajdują się takie okazje, gdzie jesteś w stanie zrobić dwieście tysięcy na mieszkaniu albo trzysta tysięcy na mieszkaniu, tak? Ale są to naprawdę inwestycje, które muszą być złotym strzałem w dziesiątkę. Jeżeli chodzi o nieruchomości gruntowe, średnia, przynajmniej u mnie, to jest około sto do stu pięćdziesięciu tysięcy, jeżeli chodzi o, o nieruchomości gruntowe, więc zobacz, jaka jest różnica. Prawie trzy razy tyle na transakcji, która wymaga ode mnie mniej czasu, jest mniej stresochłonna tak naprawdę i mogę ich, ich robić więcej w ciągu roku. Wybór należy do Ciebie, nie będę Cię do niczego przekonywał, aczkolwiek ja już wybrałem i zapraszam Cię do tego, abyś Ty wybrał to razem ze mną i współpracował razem ze mną. Pozdrawiam Cię serdecznie, Mateusz Sudoł.